Hej, z tej strony Bachus, witam was w kolejnym materiale, tym razem materiał, w którym widzimy się w moim garażu. Dlatego zwiastuję to oczywiście to, że będziemy tuningować samochód z Szybkich i Wściekłych. No w sumie w tytule samym piszę, że będziemy robić samochód z Tokyo Drift. Tak jest. Mamy tutaj samochód, który robiłem w poprzednim materiale z tuningu. Mamy naszego Mitsubishi Lancer Evo. Samochód głównego bohatera, a teraz zrobimy samochód Hana. Hana, Hana, musimy go upamiętnić. Dobra, więc bierzemy oczywiście nasz telefon i kupujemy. Więc kupujemy oczywiście na stronie Benego i tutaj jest pewien problem, dlatego że w filmie jest to Mazda R X siedem. Mm, a my będziemy robić ten samochód z Banshee. Banshee jest to Dodge Viper. Więc nie będzie to, co prawda, można powiedzieć, że taka w pełni oddana. No po prostu nie jesteśmy w stanie zrobić tego auta w G T A, ale te auto bardzo będzie przypominać po tuningu właśnie to Mazdę. Musicie mi wierzyć na słowo, <laughs> albo po prostu obejrzeć ten materiał do samego końca. Więc kupimy ją w wersji, załóżmy, różowej. Tak jest, zawsze kupuję w takiej wersji, żeby jak najmniej to auto przypominało to, co chcemy uzyskać, żeby efekt był jeszcze lepszy. Więc kupujemy seryjny pojazd, dajemy go na ten poziom garażu, proszę bardzo. No i czekamy, aż nam przyjdzie nasz Dodge Viper, którego przerobimy na Mazdę. No cóż. <laughs> A więc jest <laughs> nasza Honda. Boże, Honda. Wiecie czemu Honda powiedziałem? Dlatego, że w dwójce był właśnie taki samochód. Był taki różowy, pamiętam go. I to była Honda S dwa tysiące, jakoś tak ona się nazywała. Ale to jest Dodge Viper, no i będziemy go robić na Mazdę. No wiem, że to brzmi dziwnie, no ale tak musimy zrobić. Niestety ta gra nas, powiedzmy, zmusza do tego. No bo jak sami zobaczycie, jeżeli damy wszystkie takie opcje tuningowe, damy fajne malowanie, to będzie wyglądał praktycznie identycznie jak w filmie. Lecimy oczywiście do Benego, bo musimy go przerobić na tą wersję drugą, wersję niestandardową. Boże, i ogólnie taka ciekawostka, może nie wiecie. Banshee dziewięćset R zostało wyprodukowane w rzeczywistości. Jest jeden taki samochód na świecie. I to chyba jakiś z pracowników Rockstara to zrobił, ale, ale akurat nie wiem. Ale tak czy siak, jest jeden model, yy, jest w prawdziwym życiu i jest, po prostu jest Banshee.
Jest Banshee w rzeczywistości, naprawdę, nie, nie kłamię. Po co miałbym kłamać? Na serio, wpiszcie sobie w Google Banshee in real life, czy coś w tym stylu i zobaczycie, że naprawdę istnieje. Jak wejdziecie sobie na Wikipedię, nie wiem jakąś, to na pewno też znajdziecie informację, że została właśnie wyprodukowana jedna sztuka tego samochodu. Więc spoko. Wjeżdżamy sobie tutaj. Mamy Benego. No i Benny, czaruj. Moimi pieniędzmi czaruj. Zobaczymy. Ulepszenie. O Boże. Dobra, taniej. Tam było osiemset tysięcy, tu jest pięćset sześćdziesiąt pięć. Pewnie ktoś powie, czemu narzekasz, skoro masz tyle hajsu? No bo, no bo tak. <laughs> No bo trzeba narzekać. No bo ceny są kosmiczne. No ale tak teraz się prezentuje. I teraz ja się z wami na sekundę żegnam. I zrobimy tak, że jest cięcie. I zobaczymy się, kiedy będą wszystkie opcje zamontowane. I po kolei przejdziemy sobie po opcjach. Jeżeli ktoś będzie chciał go skopiować do swojego garażu, to będzie miał taką bardzo łatwą opcję, więc cięcie. A więc okej, tak się prezentuje to autko po tuningu. Proszę bardzo. Niestety oczywiście nie przypomina tego auta w stu procentach, dlatego że po pierwsze jest to G T A i nie ma tutaj prawdziwych samochodów, a po drugie to jest Dodge Viper, który jest lekko pomieszany z Mazdą. Nie jest to sama Mazda. Więcej jest tutaj Dodge Vipera niestety. Niestety. Dobra, więc tak. Jakie opcje tuningowe do niego wsadziłem? Oczywiście pancerz na maksa, hamulce to samo, zderzaki, klasyczny zderzak R S. Tak jest. Dalej silnik, no to wiadomo, że ulepszyłem sobie go na maksa. Jeżeli chodzi o wygląd w środku, no to tutaj nic nie zmieniałem, dlatego że prawda jest taka, że nikt tego nie otwiera. Jedynie jak coś, to może na zlotach, ale i tak czy siak nikt na to nie patrzy. Come on. E, wydech. I tutaj wydech dałem taki. Ogólnie powiem wam tak, że oglądałem ten film, oglądałem jakieś tam urywki z tego filmu, no nie, ale jak pokazują ten samochód, to jest dym. <laughs> Więc wydaje mi się, że raczej coś takiego tutaj było, czyli taki bardziej podwójny. E, I tak zostawiłem. Więc tak się prezentuje, lecimy sobie dalej. Materiały wybuchowe, no to wiadomo, że nie, błotniki. I tutaj tylne nadkola bez nitów. Maska, którą zostawiłem fabryczną, no bo no czegoś takiego no nie było. Więc lecimy sobie dalej, klaksony nieważne, wnętrze no też nikogo nie obchodzi, światła. Proszę bardzo, reflektory dałem tutaj ksenony, a jeżeli chodzi o zestawy neonowe, no to tutaj w filmie neonów nie było, więc ja też neonów nie montowałem, chociaż czasami tak czy siak, mimo tego, że neonów w samochodzie nie ma, no to tak czy siak ja lubię czasami sobie je zamontować i czasami robię to na filmikach, ale tym razem już tego nie montowałem. Lecimy sobie dalej, oznaczenia i tutaj to jest ewidentne nawiązanie oczywiście do Szybkich i Wściekłych. Czarne dwutonowe. No to wygląda identycznie jak w filmie, nie? Mamy jeszcze inne takie malowania, no nie?
Dobra. E, wydaje mi się, że to jest nawiązanie do Initial D. Nie wiem, jak to się nazywa. Initial D? Jakieś takie anime, czy tam coś w tym stylu. Ale akurat nie jestem pewien. A może to jest? Nie wiem, wiem, że któreś z tych malowań jest nawiązaniem do tego. Do właśnie tego Initial D. To pewnie każdy z was zna. Te Déjà Vu, no to właśnie z tego pseudo-anime. Ja anime nie oglądam, więc nie wiem, ale wiem, że jedno z tych malowań nawiązuje do tego filmu. E, dobra, lecimy sobie dalej. E, oznaczenia nieważne, znaczy oznaczenia ważne, bierzemy to. E, lecimy dalej, tablice nieważne, lakierowanie. I tutaj kolor klasyczny i pomarańczowy. Tak samo kolor dodatkowy, to samo, o Jezu, co ja robię? To samo kolor dodatkowy, klasyczny, pomarańczowy. E, reszta nas nie obchodzi. Dach. I tu jest właśnie problem, dlatego że możemy albo mieć taki dach, albo go zdjąć. No i problem jest taki, że tutaj mamy taki wywiecznik, tak to nazwijmy. Tego w filmie nie było. Niestety. I musimy mieć takie główienko na tym. Na dachu. Niestety. Kurde, jakby to zdjąć, to byłoby o wiele piękniejsze to autko. Więc lecimy sobie dalej. Sprzedawać tego nie chcemy. E, progi sportowe. Niestety tutaj żadne z tych progów nie pasują, więc dałem po prostu takie. E, lecimy sobie dalej. Spoiler. I tutaj spoiler, skrzydło do driftu wygląda identycznie praktycznie jak w filmie. Mamy też inne spoilery, ale wiadomo, że ten najbardziej przypomina to, co znamy z filmu. Więc lecimy dalej. Zawieszenie to kwestia oczywiście e, wasza. Klapa, wygładzona klapa. E, skrzynia biegów oczywiście na maksa, turbo to samo. Koła. I tutaj e, dałem chromowane, a dokładniej są to sportowe, chromowane i Wangan Master. Brzmi też, jakby ta nazwa pochodziła z Tokio, więc spoko. I tyle. Szyby, no to wiadomo, że kwestia gustu, ja lekko oczywiście je sobie przydymiłem. Chociaż w sumie zobaczcie, jak dam tak na maksa czarne, to nawet to ładnie wygląda. Ej, dam na maksa. E, dobra, chociaż rzadko to robię. No i tak się prezentuje nasz Dodge Viper Mazda R X siedem z filmu Tokyo Drift. Te malowanie najwięcej dodaje temu autku tego, powiedzmy, klimatu filmowego. Wow. Ale cały czas mnie to irytuje. Jak mnie to irytuje, ta, to coś u góry. Nie mogę z tego. Rockstar, spaczuj to. <laughs> Naprawdę. No, no nie mogę, no nie mogę, no nie mogę na to patrzeć. No zobaczcie, jak to wygląda, no. No czemu? Czemu to zrobiliście? Czemu to jest na góry? No triggeruje mnie to cały czas. Jak będę wyjmował to autko z garażu, to to coś u góry będzie mnie triggerować.
No nie mogę, no cały czas. Ej, naprawdę irytuje to. To coś u góry. Ale dobra, będę go trzymał w garażu, to może nie będzie mnie tak irytować. Ja pierdzielę! Widzieliście to? Lekko zahaczyłem, no ale normalnie scena z filmu. Jeszcze... Czekajcie. Ja tu wam scenę z filmu zrobię. Robimy tak. No nie? I teraz ja powinienem być w tej drugiej pozycji. Gdzieś tutaj, o. Do tego samochodu powinienem wleźć. O. Czekajcie, tak, tu. Co ty? Co zno... Ja... Co, co on odwala? Aha. I teraz ucieka. Dobra, ja tu robię scenę z filmu. To jest normalnie robimy Szybcy i Wściekli w G T A. Musimy dać sobie tutaj gdzieś, o. W tym miejscu. Pyk. I potrzebuję jakiegoś innego samochodu. Takiego bardziej niższego niż wyższego. E, niech będzie... No dobra, niech będzie to. Tak. Ja wam tu pokażę. Teraz bierzemy pistolet. O taki, załóżmy. Teraz robimy tak, o. Napierdzielamy przez szybę. To jest... To jest normalnie scena z filmu, tylko to autko powinno do przodu jechać. Ale niestety nie jedzie. <laughs> Nie ma tej mocy. Dobra, mamy rozbitą szybę, tak jak było w filmie, pięknie. To jest wszystko, wszystko idealnie. Teraz jeszcze powinniśmy... Mam pomysł, mam pomysł. Czekajcie, tylko potrzebuję jakiejś rampy. Uwaga, spoiler alert. Jak nie oglądaliście Tokyo Drift, nie oglądajcie dalej. Dobra, pomińmy fakt, że jestem na lotnisku, dobra? Wywalamy to i teraz patrzcie. Jestem Heisenbergiem, ale to nie patrzcie na to. Yy, bo teraz jestem Jason Statham yy, i mam... Nie wiem, on chyba to granat miał jakiś. I robimy tak. No i nie ma Hana, niestety. Tak to się skończyło, więc tyle ode mnie, dzięki za oglądanie. Takie upamiętnienie Hana. <laughs> Więc tyle. Dobra, mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Siema, narapa, cześć. Dzięki za oglądanie. Hej!